Adam i Wiktoria, niewidzialne więzy przeszłości czy błędne wybory teraźniejszości. W naszym nowym reportażu odkrywamy tajemnicze zakamarki ich relacji z Rolnik szuka żony, które wzbudzają kontrowersje i emocje. Co sprawiło, że Adam, pomimo swojej charyzmy i planów, waha się przed pełnym zaangażowaniem? Czy to nierozwiązane traumy sprzed lat, które kładą cień na jego obecne wybory? A może po prostu potrzebuje innej perspektywy na relacje niż ta, którą oferuje Wiktoria? Poruszymy również temat presji medialnej i jej wpływu na życie osobiste. Zanurz się z nami w ten dramatyczny świat pełen emocji i pytań. Analizując relacje między Adamem a Wiktorią, łatwo zauważyć kilka kluczowych czynników, które wpływały na brak gotowości Adama do stworzenia trwałego związku. Przede wszystkim, brak stabilności emocjonalnej był wynikiem nierozwiązanych traum z przeszłości, które wciąż oddziaływały na jego codzienne życie. W przypadku Adama, jego historia miłosna była naznaczona niepowodzeniami i doświadczeniami, które podkopywały jego wiarę w możliwość stabilnej relacji. Jak sam przyznał, nieudany związek sprzed kilku lat pozostawił w nim głęboko zakorzenioną nieufność i wahania związane z zaangażowaniem emocjonalnym. Kolejnym wyzwaniem, przed którym stanął Adam, była niejasność co do własnych celów życiowych. W sytuacji, gdy oczekiwania Wiktorii skoncentrowane były na stabilizacji emocjonalnej i wspólnym planowaniu przyszłości, brak jasnej wizji ze strony Adama nieustannie prowadził do konfliktów. Z perspektywy Wiktorii, oczekiwania te były jasne, chciała partnera, który byłby w stanie podjąć konkretne zobowiązania i aktywnie uczestniczyć w realizacji wspólnych planów. Niestety, jego obawy przed zobowiązaniami dodatkowo pogłębiały konflikt. Niechęć do rezygnacji z wolności osobistej była kolejnym elementem, który utrudniał Adamowi pełne zaangażowanie się w relacje. Wolność ta była dla niego ważnym aspektem życia, co nie do końca odpowiadało wizji związku, jaką miałaby Wiktoria. Choć próbowała zrozumieć perspektywę Adama, z czasem jej cierpliwość się wyczerpywała. Jak sama przyznała w jednym z wywiadów, szukała kogoś, kto w pełni zaangażuje się emocjonalnie i czasowo, co w przypadku Adama okazało się trudne do zrealizowania. Dynamiczny rozwój związku przebiegał na tle scenerii reality show, która nie ułatwiała im zadania. Program randkowy, w którym się poznali, wprowadzał dodatkową presję ze strony publiczności i oczekiwań otoczenia. Wiedząc, że każdy ich ruch może być przedmiotem analizy widzów, Adam i Wiktoria musieli radzić sobie z napięciami, które często dalekie były od normalnych warunków tworzenia relacji. Anna Kowalska z Gazety Wyborczej zauważyła, związki pod publicznym osądem i kamerami to niełatwe przedsięwzięcie. To stwierdzenie oddaje trudności, z jakimi zmagały się pary, które swoje miłości musiały demonstrować na forum publicznym.
Z perspektywy Wiktorii, życie z Adamem na gospodarstwie rolnym oznaczało konieczność dostosowania się do zupełnie nowego stylu życia. Znaczące różnice w priorytetach życiowych prowadziły do ciągłych nieporozumień. Adam, który większość swojego czasu poświęcał na prowadzenie gospodarstwa, miał trudności z wyrażeniem uczuć i emocji. Jak wspomniał, często miał problemy z komunikacją ze swoją rodziną, co przekładało się na relacje z Wiktorią. Nie bez znaczenia pozostawał również fakt, że Adam niechętnie opuszczał swoje rodzinne gospodarstwo. Wyprowadzka była dla niego trudnym do podjęcia krokiem, który dodatkowo budził jego opór przed zmianą. Był to kolejny czynnik wpływający negatywnie na możliwość rozwinięcia relacji na nowe tory. Z punktu widzenia Wiktorii taka stagnacja oznaczała brak perspektyw i trudność w realistycznym planowaniu wspólnej przyszłości. Adam, mimo częściowej samoświadomości swoich problemów, wierzył, że związek z Wiktorią pomoże mu przezwyciężyć osobiste bariery. Z nadzieją, jaką wiązał z tą relacją, postanowił podjąć kroki w kierunku samooczyszczenia. Uczęszczając na terapię oraz korzystając z wsparcia przyjaciół, próbował rozwiązać swoje wewnętrzne konflikty. Niestety, proces ten okazał się bardziej czasochłonny, niż początkowo zakładał. Jak stwierdził Michał Nowak z Polityki, każdy związek wymaga czasu i poświęcenia, ale dodatkowa presja mediów nie pomaga. Reakcja Wiktorii na trudności Adama była przykładem chęci zrozumienia i wsparcia. W różnych momentach ich relacji starała się być obecna, oferując pomoc i empatię. Mimo to wraz z upływem czasu, jej cierpliwość poddawana była ciężkiej próbie. Według niej brak postępów i ciągłe wahania Adama zaczęły negatywnie odbijać się na jej samopoczuciu i poczuciu wartości. Bez gotowości do kompromisu żaden związek nie ma szans na sukces, zauważyła Ewa Wiśniewska z Przeglądu, co dobrze oddaje sytuację, w jakiej znalazła się Wiktoria. Pomocne w zrozumieniu kontekstu relacji Adama i Wiktorii może być porównanie do wyzwań, przed którymi stoją pary z diametralnie różnymi ścieżkami zawodowymi, jak te łączące życie w korporacji z pracą w organizacjach non-profit. W obu przypadkach różnice w priorytetach życiowych prowadzą do wzrostu poziomu stresu i potrzeby nieustannych kompromisów. Podobieństwo można także zauważyć w związkach międzynarodowych, gdzie partnerzy borykają się z różnicami kulturowymi. To przypomina wyzwanie stojące przed Adamem i Wiktorią, gdzie istotną rolę odgrywały odmienne priorytety wynikające z miejskiego i wiejskiego stylu życia. Podsumowując, przyczyny niepowodzenia relacji Adama i Wiktorii leżały głównie w jego brakach emocjonalnych oraz braku gotowości do kompromisów i poświęcenia, co nie sprzyjało osiągnięciu wspólnych celów i stabilizacji potrzebnej Wiktorii. Zacytujmy na koniec jedno z trafnych powiedzeń z programu Rolnik szuka żony, idzie zima, trzeba decyzję podjąć, bo potem już tylko śnieg i zaskoczenie, a nie wspólny plon. Czasem warto się zatrzymać i zastanowić, czy czasem nie warto wyjść poza codzienność, aby osiągnąć coś trwałego, zamiast wciąż tkwić w przeszłości.
Rolnik i Miłość. Daj suba i łapkę w górę.